Hej, hej, hej! Zobaczcie, z jakim prawdziwym wulkanem do Was przychodzę. Naprawdę książeczka jest jeszcze odrobinę większa od innych. Jest to powieść o Tamarze Łempickiej, czyli Tamara, siostra wulkanu, autorstwa pana Grzegorza Musiała. Książeczkę mam od wydawnictwa Zysk i S-ka i swoją premierę miała 22 listopada 2022 roku. I słuchajcie, tytuł do tej książki jest naprawdę dobrany wręcz idealnie, perfekcyjnie. Poznamy tu bowiem opowieść o Tamarze, łącznie ze skrawkami jej życia też, oczywiście dobranymi od jej strony. Poznamy ją jako kobietę tornado, taki prawdziwy wulkan energii i emocji, które okazywała dosyć bardzo często otoczeniu. Cokolwiek się nie działo, nawet elementy przestoju, to jej akty dramatyzmu bywały bardzo komiczne. Naprawdę. To jest taki moment, kiedy wiecie, widzicie, że autorka nagle łapie się za czoło i takie, ach, cóż mam poradzić, jak ja tak się źle czuję. <laughs> Naprawdę pięknie dramatyzowała. I na zdjęciu okładki jest osobą młodą, ale w książce obecnie ma cały stos zmarszczek. Oczywiście, który autor przyrównywał do trzepotów skrzydłami motyla. Naprawdę jego porównania są po prostu piękne. Wiecie, według niego była krucha i wątła. Malowała obrazy i szczyciła się tym, że były doceniane, a nawet kiedy ktoś mówił inaczej, to nie chciała w to wierzyć. Podkreślała, że szukała wszędzie wyjątkowego piękna, bez względu na to, jaka osoba była zazwyczaj na tym obrazie namalowana. Po prostu widziała ten blask i robiła to tym osobom za darmo, gdyż według niej ta pasja, coś co widziała, chciała to uwiecznić, a nie dlatego, że ktoś po prostu chciał być namalowany. No, obecnie nie używa pędzla, choć się do tego nie przyznaje. Bardzo męczy ją kaszel i to dość często widać i słychać, bym nawet powiedziała. Często też nie może złapać powietrza, a osoba towarzysząca przygląda jej się, jak śpi, i to wtedy podziwia jej całą posturę, to jak wygląda i kim tak naprawdę dla niego jest. Widać, że nie tylko się o nie martwi. Wiecie, Tamara zdaje sobie sprawę, że umiera. Nawet nakazuje spalić swoje zwłoki i prochy wsypać do pobliskiego wulkanu. Uwierzcie mi, że to kobieta wielkich marzeń i ogromnej wrażliwości. Byłaby idealna jako aktorka, to czuć przy opisach jej zachowań. Wiecie, już jako dziecka szukała, można by powiedzieć, że nawet jako dziecko szukała jakby tak swojego miejsca na ziemi, poszukiwała wyjątkowości, jakiejś takiej, nie wiem, nieuchwytnej dla niej weny. No, ewidentnie czuła, że jest wyjątkowa, tylko tak jakby ukrywała to za fasadą niezrozumienia poprzez społeczeństwo. Wiedziała, że i tak mnie nie zrozumiesz, więc po co do mnie mówisz?
Także często porusza też sprawę swojego dzieciństwa, no, które ją bardzo uwierało. Podejrzewam, że była nawet sporo krzywdzona. Ona czasami tylko tak urywkami o tym wspomina, ale bardzo często to podkreśla. No nie wspomina go na pewno dobrze. To, co nam przedstawia, tak jakby nie ma określonego czasu, to nie jest synchronizowane. Ona raz wspomina czasy, kiedy jest młoda, tak jakby rzuca tymi wspomnieniami bez względu na to, z którego roku pochodzą. No, ja się tym delektowałam, bo naprawdę dobierała odpowiednie wspomnienie do danej sytuacji, która akurat miała miejsce. Dla mnie to było takie, wiecie, jakby pióreczko ktoś rzucił na kartkę papieru i ona w tym momencie pisze, tak? Pisze, opowiada, rysuje tymi wspomnieniami. Naprawdę, powiem Wam, że tak jak ona to przedstawiała, to człowiek odczuwał, jakby balsamowano mu rany, jakby wygładzano nogi za pomocą olejku, który już tylko podkreślał ich delikatność. Naprawdę, wiecie co, tej książki się nie czyta, ją się ewidentnie smakuje. Naprawdę potrafi wywołać taką prawdziwą rozkosz, no jak i też gorzki posmak, który czasem sama postać wspomina. Wiecie, jakby bohaterka wiedziała, że docenią ją dopiero po śmierci. Naprawdę, według mnie była to bardzo mądra kobieta. Taki prawdziwy klejnot, który no też nie mógł się zdecydować, gdzie i u kogo tak naprawdę powinien być. No, co jakiś czas zmieniała swoje miejsce zamieszkania, szukała czegoś, co ją przyciągnie, co powie, tu jest twój dom. A czy to znalazła? No, to tak naprawdę odpowiecie sobie sami, kiedy to przeczytacie. Powiem Wam, że to jest naprawdę oryginalna opowieść na faktach prawdziwych. Ach, co to była za książka? Naprawdę, jak przyjrzycie się okładce, to to samo spotykacie w środku. Właśnie takie wspomnienia, widzicie, jak ona gestykuluje, jak się podkłada, jak tą rękę na czoło kładzie. No wszystko tutaj tak idealnie jest pokazane, że Wy czujecie, niby czytacie, ale tak naprawdę jakbyście oglądali tutaj film. I to bardzo dobry film. No, czasami nawet romantyczny. Ok, także jeżeli macie ochotę przekonać się, co to za książeczka, no to ja Was po nią naprawdę zachęcam. Kupa, kupa ciężkiego papieru, ale w tak pięknym wydaniu i opisach, że super. Wiecie co? Ja zanim ją przeczytałam, tak ona leżała na półce i tak mi było szkoda się za nią zabrać. <laughs> Wiem, że są takie książki, które człowiek chce szybko przeczytać, żeby się dowiedzieć. A ja ją po prostu chciałam podziwiać, patrzeć za każdym razem. Mówię, może się dzisiaj za ciebie wezmę, może nie. I widziałam, że będzie takie uniesienie. Tak czekałam takiego momentu, żeby też poczuć takie uniesienie na sobie. Mówię, dobra, biorę się za ciebie. <laughs> A czy to odczułam? No tak. O, i to bardzo, bardzo. Dobra, nie rozwodzę się tutaj. Jeżeli macie ochotę również pomarzyć, dowiedzieć się co nieco o pani Tamarze Łempickiej, to cóż, ja po prostu Was zachęcam do lektury i żegnam się z Wami. Pa, pa!